Cześć! Dzisiaj po długiej przerwie zagramy w Rayman Origins.
Już nie mogę się doczekać, bo dzisiaj sprawdzamy nową grę. Trzymajcie kciuki. Patrz, jesteśmy zamknięci.
No.
O, udało ci się nas uwolnić.
O. Tamtędy trzeba.
Patrz, ten o... Nie, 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 nie. Skocz na ten ogon. Tutaj, patrz. I go uwolnimy.
No. Wszedłem do jakiegoś innego portalu.
Idziemy do rozdroży marzeń. Patrz. Możemy iść do naszej pierwszej misji. Zupełnie jak w dżungli się nazywa. B. Okej, dobra. Idziemy. Czemu ty jesteś takim większym niż ja bohaterem?
Co jej się stało?
Na pewno musimy ją uwolnić. Ło!
Ła!
O, patrz, jestem... Ja górą poszedłem.
Ale ja muszę zebrać tą monetę. O, zebrałem.
Dobra, to ja spróbuję skoczyć. Nie, wpadłem do wody. Ale płynąć też mogę, patrz.
No, wiedziałem, że...
O, spróbuję.
Au!
Jak skoczysz na nie, to można je w ten sposób pokonać.
Ja go nie pokonuję, ja idę już dalej.
Dobra, to ja przez ten gejzer
O!
skakuję. O, i znowu do wody wpadłem.
Ła!
Jestem za tobą zaraz. Patrz, ona tam nam ucieka. O, jestem u góry. Patrz, patrz, patrz. Co się stało? O!
Ej, popatrz, ona jest pod tą śpiącą jakąś górą.
Odnaleźliśmy ją, dobra. O!
O!
Skocz, skocz na nią.
Aha.
Brawo.
Uratowaliśmy jakąś panią.
Gruszkę?
No, atakuj!
Moc ataku. Od tej pory możemy atakować. Tak? Tak, naciśnij X, żeby atakować.
A to ja idę tu.
Pokonaliśmy tą straszną górę. A tu, o! Jakaś wiedźma. Super, super.
Pokonana.
Też idę.
Ja widziałem, jak się dłużej przytrzyma, no to się fajniejszy jakiś...
O, a tutaj, jeszcze mamy do zebrania. Dobra. A! Co ty mi zrobiłeś? <laughs> Walnąłeś mnie. Nie, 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 to są ten. Ich nie uderzaj. Co tu? O. To są takie przełączniki, którymi można coś uruchamiać, włączać i wyłączać. Patrz, zabiłeś te. Zabiłeś... Kurczę. Uważaj, żeby ci się nic nie stało, bo ja teraz jestem bańką. Zostałem pokonany. Ziu. Nie! <laughs> Zostałeś pokonany.
Wskoczyłem i on mnie...
Ciekawe gdzie... O, ale na szczęście nie jesteśmy daleko.
Tu musimy.
Patrz. No, czemu ty mnie cały czas uderzasz?
Nie wiem. Auć.
Chodź tutaj.
O.
Jesteś, jesteś?
Jest podobny do Unravela, do gry, którą...
Ja. W którą graliśmy wcześniej.
No.
O, a ja wziąłem serduszko. Patrz, teraz nam się udało ją pokonać. O, jest, mamy. No, tylko że ja wpadłem na sam dół.
Pokonuje się je też...
Jak?
Skacząc na wiedźmy się też je tak pokonuje.
Tak? O, dobrze wiedzieć. Patrz, czekaj.
Hopsa. Au.
O, wziąłeś monetę. Super, czekaj, czekaj. Ta moneta nam dała strasznie dużo
Pszczółek jakiś.
tych pszczółek. No, o, czekaj, uważaj.
Auć.
Wiedźma. Uważaj, uważaj na... A, skoczyłeś na tą górkę, dobra.
Za chwilę mi to rozłożysz.
Też jestem.
Uhu.
Okej. Czy to znaczy, że ukończyliśmy pierwszą misję?
No.
O, patrz, <laughs> zdjęcie nam zrobiło. 90, masz 90 znalazłeś.
Uhu! To przez tą monetę.
Pewnie tak. Wow.
Jej! Nie.
Jednego nam zabrakło, żeby medal zdobyć. <laughs> A patrz, a ty masz ten... Ty jesteś taką jakąś...
Jaki gruby jestem jakiś.
No. Okej. To
Jednego nam zabrakło.
powrót do rozdroży marzeń, czyli znowu wracamy na naszą mapę. Ale nieźle, zdobyliśmy 3 fioletowe uśmiechnięte buźki. Nie wiem, co to oznacza, dowiemy się pewnie później. Wybuchowe gejzery.
Wybuchowe gryzery. Oj, już cię boję.
Ha, pierwszy biegnę. Patrz, tam jest jakaś strzałka. Czy to nie jest...
Wio!
To nie jest jakaś pułapka? Czekaj.
M.
Żółte lenie to lumy wypełnione energią. O, widzisz? Czyli te pszczółki nazywają się lumy.
A.
Chodź tutaj, tutaj, bo tam są 3 pszczółki, których nie zabraliśmy jeszcze. Te okrągłe świecące cosie to czaszkonety. Każda czaszkoneta ma wartość 25 stworków, okej. Są gejzery. O, uważaj na to. Super. O, i tam jest moneta, popatrz. Tylko jak mamy ją zabrać? I to już jest chyba woda. Patrz, udało mi się chyba. Ło, jestem. Udało mi się zabrać monetę. Patrz, jakie tam są, w tej wodzie są straszne rośliny jakieś. Wyglądają, jakby chciały nas zjeść. I nas właśnie zjadły. To o nich mówiłem. Ciebie zjadły, a ja... Mi się udało... Uuu. Mogę tutaj wskoczyć? Nie, chyba nie mogę. Mogę. Widziałeś, jak ja ciebie złapałem? To się odrodziłeś. Nie wiem, czy to przypadek, ale może to o to chodzi, że jak jesteś w bańce, to musisz polecieć tam, gdzie ja jestem, albo ja muszę skoczyć tam, gdzie ty jesteś, żeby cię z tej bańki uwolnić. A to co jest za dziwne? A. Ło! Co tu się dzieje?
A tam na dole coś jest.
Co?
Patrz, jakieś takie drzwi.
Auć.
Wszedłem do drzwi. O nie. Jak ty to zrobiłeś, że ich tak dużo pokonałeś naraz?
Skakałem na nich.
O, popatrz. Mamy tą
O, ja tędy sobie przejdę.
skrzynkę. I skrzynka to jest jedna uśmiechnięta fioletowa buźka.
O nie!
Myślisz, że musimy z nimi chodzić teraz? One za nami będą chodziły?
Co ja mam?
Uważaj! O, ja jestem u góry.
Auć.
Uciekaj, uciekaj, żeby cię nie zjadła. O, super. Wow! Dobra, udało się. O, popatrz, a na dole jest znowu moneta.
Mogę ja po nią pójść?
Zostałem pokonany. To czemu poszedł? Róbmy tak, że jedna osoba. Dobra?
A zmiażdżyło tą monetę, okej.
No. Więc już jej nie zdobędziemy. Niestety. Opa, o, to można zniszczyć, tak?
Ale monety nie są...
O kurczę.
Auć. Lecę do...
Leć do mnie. Zobaczymy, czy to prawda, że... O, widziałeś?
Tak.
Uwolniłem cię. To jest informacja, która się może nam przydać. Patrz, a tu jest cała bańka. Cała bańka z tymi lumami.
Mam więcej ich.
No, masz więcej.
Chociaż ty miałeś monety.
U. Chodź. Jesteś? Dobra, dobra. Ja tu przychodzę. Przytrzymaj RT, aby biec sprintem. Czyli jeszcze można biegać. Biegnę. Zdążysz? W ostatniej chwili zdążyłeś, ale jaja. A czekaj, czekaj. Na dole tego ja go muszę pokonać jeszcze. I mamy, patrz, są drzwi. Ile do tych drzwi? Ostatnio tam znaleźliśmy skrzynkę. Widziałeś to? O nie! Musisz zniszczyć. Całe szczęście. I teraz ostrożnie. Haha.
O, całe szczęście nie musimy wracać tą samą drogą. O, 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 o. Nie, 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 nie. Jak się go pozbyć? Mam. Pokonany. A tam jest... Widzisz, że w wodzie jest moneta? Udało mi się ją wziąć, ale spadłem znowu do... Nie zgiń!
Auć.
Jestem tutaj. Chodźcie ten. Spróbuję cię z tej bańki uwolnić. Dobra. Ale udało mi się monetę wziąć. Zobaczymy. O nie, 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 nie. Jestem u góry. O nie! I znowu mnie zjadła. Bo tam trzeba szybko...
Jest.
Uważaj! Właśnie zrobiłeś to samo co ja. Nie! Tam płynie woda i trzeba szybko skoczyć. Za późno się zorientowałem. Au! To czekaj, najpierw niech jeden.
To ja.
No, to skacz i zobaczcie.
O.
Okej, ja cię tutaj uwolnię z tej i teraz ja spróbuję. Jest! I tam jest moneta. Ja spróbuję tą monetę wziąć. Ty ją wziąłeś. Ty jesteś, a ja nie. Czekaj.
Uff.
A ja nie mogę tutaj... Jestem! O!
Nie!
Dobra, to ja na chwilę tutaj zostanę. <laughs> O, udało ci się to wziąć. Uważaj. Musisz tym gejzerem wyskoczyć do góry. Patrz, ja tutaj przeskoczę. O, jestem. I ty też... Ty... Au! Okej. Na dole jest moneta. Czy chcemy ją próbować? O nie! Ale to zrobiliśmy. To można rozwalić? Można było i były tam...
Mam 125!
A patrz, a u góry jakiś eliksir jest. Co to za eliksir?
Mogę ja?
Możesz ty, ale trzeba go chyba rozbić. O, rozbiłeś i dostajesz serduszko. Zgniotło nas. Ja tutaj zostanę. O. Idę.
Au! Au, au, au.
O, to będzie trudne. Musimy chyba 4. Nie!
Wejdź do mnie.
Idę do ciebie, uwolnij mnie z tej bańki. Puh. O! Jestem uwolniony. Musimy skoczyć albo... Czekaj, patrz, można je uderzać. Jeden nam został. Mamy to.
Auć.
Chodź cię uwolnię. O. Au! No, <laughs> tak mi dziękujesz za <laughs> to, że cię uwolniłem. Trzecia skrzynka. Nieźle.
O nie, nie. Proszę was małe, nie róbcie nam tego.
O kurczę. Dużo zdobyliśmy. Ale patrz, ale teraz są wyższe progi. Ostatnio 150 było maksymalną.
A teraz 350 jest max.
No a teraz 350, ale to do 350 nie dobijemy. I tak nieźle.
216.
I znowu wracamy na naszą mapę.
No.
To będzie chyba ostatnia przygoda, którą dzisiaj pokażemy.
No. Trzecia.
Odblokowano nową postać. Idziemy sprawdzić, co to za postać?
No. Więc.
To wracamy do hrabia.
Jak ty nią być?
Patrz, tutaj są te postacie. Aha, tu się możesz zmienić. Wskocz w bańkę. I możesz być czerwony, a ja jestem niebieskim Raymanem. To co? Wracamy chyba. A to co to tutaj? Zęby czaszek musimy przynieść, żeby do krainy. Dobra, ja idę dalej. Zmieniliśmy swoje wyglądy.
Ale ten sprint jest spoko.
Ty z niebieskiego stajesz się czerwony. O. Zmieniłeś się, mamy dwóch Raymanów.
Auć.
Możemy tak grać. <laughs> Patrz, jakim jesteś śmiesznym. To kim chcesz być?
Tym.
Dobra. Oni mają różne ataki?
No.
Dobra, no to lecimy.
Nie, ten jest. Ja nie wiem. Okej.
To są nieodblokowane postacie jeszcze. U góry mamy zablokowaną. Potrzebujemy 27, 25 buziek, a mamy wali góra.
25. Wali. Oj, coś się będzie waliło. Coś czuję, że będzie się walić.
Pewnie góra.
O, tutaj jest jakaś informacja dla nas. Lumy. Błyskotki z rozdroży, patrz. To można rozwalić. O, czy uda nam się je wziąć? Nie. Nie udało się. Odleciały w siną dal. Uderzą, dopóki... Jak ty to zrobiłeś, że tak skoczyłeś? A, patrz, nie możemy ich ten... Trzeba było się odbić od czarownicy, żeby tam sięgnąć tak wysoko. Ale te na przykład się powinno udać zebrać, odbijając się od ściany. I jeszcze jeden nam został. Dobra. Lecimy dalej. O, chodź tutaj do mnie. No możesz zeskoczyć na dół. Tak delikatnie tylko, nie? Żeby złapać tą monetę. Masz ją. Dobra. Ale nie. Musisz ją mieć, żeby ten... To musimy jakoś pozbyć się tych... Na przykład tym. Nie. Tym nie. No to nie wiem. Nie mam pomysłu, co można z tym zrobić. No nie, nie mam żadnego pojęcia. Idziemy dalej w takim razie. Walczymy z wiedźmami. O, a tutaj... Żyjesz?
Tak.
A ty coś wziąłeś. Uwolniłeś bańkę. Super. Patrz. Wiedźma... <laughs> Wyjdziesz? O, patrz! Znalazłeś tą monetę.
To dzięki mnie.
Nieźle. Będąc w powietrzu, naciśnij X i wyceluj w ziemię, żeby zmiażdżyć.
Jak się to robi? Czym celujesz?
Gałkę do góry, gałka w dół i X. Jak jesteś w locie. Gałkę w dół. Jak jesteś w górze, gałka w dół i X. W sensie, że trzymaj gałkę w dół i wtedy miażdżysz. O, widzisz? I tu możemy zmiażdżyć to. O, o, o! Gdzie ty jesteś? A, tam jesteś. Czekaj, czekaj, u góry mamy tą.
Z lumami. O nie, ty poszedłeś, a nie wzięliśmy wszystkich tych, wszystkich. No już nie wrócimy. Niestety. Do kolejnego tego, do kolejnej planszy to lepiej przychodzić właśnie jak się wszystko już pozbiera. Myślałem, że to są jakieś miłe króliczki, ale nie wyglądają na miłe. Żyjesz? Nie. Chodź do mnie. O, to można było rozbić i to nam pomoże.
Jak ty?
A to co to? Super. Mamy kolejne lumy. Patrz, a tutaj można było to rozbić jeszcze. I coś się tam...
Pomóż.
<laughs> Ma, już. Patrz. Otworzyłem drzwi do tego dodatkowego poziomu, w którym... Jesteś? Jesteś? Patrz. I tu wyłączymy to. O! Tu jest ten. Uważaj. O, dobra. Udało ci się zniszczyć ostatnią wiedźmę, a ja zniszczyłem skrzynkę.
A ja myślałem, że nie jestem, że jestem tym drugim.
No trochę. Okej. Dobra, wiedźma.
Zgniotłem ją.
Mhm, widziałem. O, i tą też będzie można zgnieść. Bum. Uważaj, uważaj. Jesteś zjedzony. Chodź, leć do mnie. No, chodź. O, dobra, uratowany. Patrz, on wyciąga nam rękę, dobra.
O, ja się huśtałem monetę.
No, bo trzeba od razu. No, leć do mnie. To ja cię znowu... Ja teraz spróbuję.
Okej.
Uuu, i od razu skoczyłem. A tam moneta. I cię zjadła. Ale dostaliśmy z niej te. Dostaliśmy z niej lumy. Patrz, wiedźmy nie mają z nami szans. O kurczę. Dobra, idziemy dalej. A to co za kwiatki? O, takie śliskie.
O, o. <laughs> Przez przypadek pokonałem wiedźmę, a zaraz cię uwolnię. Patrz. No chodź. Bec.
Ale co to są te oczy?
Takie drzwi. A jak mamy tam wejść do wiedźmy? O, udało się pięścią rozwalić. A, chciałem jeszcze tą wiedźmę. O, w ostatniej chwili się udało uciec. Super. Ja tutaj ostrożnie. Patrz.
Tam jest na górze moneta.
Jest. Patrz, a tutaj jest coś takiego. No ale tamtej monety to nie wiem jak.
O.
Zjedzony? Uratowany. Uda nam się. Patrz, a na dole jest... Mogę to zniszczyć. A, to nic nie dało, bo po prostu
Wiesz, że dzięki tobie zebraliśmy
skoczyłem. Ale... O, żebym nie spadł. Patrz, jak ci uratowałem. I wiedźmy pokonane. Super. I kolejne drzwi. Ciekawe, czy jeszcze... O, patrz, skrzynka. Musimy te wiedźmy pokonać. Czyli ja bym zrobił tak. Ło! Czekaj, czekaj! Nie, nie, nie! Ale sobie poradziłeś nieźle. No chodźmy. Dobra. Kurde, ty to naprawdę tutaj dajesz czadu. I bęc. I jeszcze ją pokonałem.
swoim ultem, supermocą.
Mhm. Druga skrzynka.
Tylko nie lećcie za mną. O, koniec. 166!
<laughs> A ja tylko 30 kilka. Dobra. No to dzięki tobie zdobyliśmy kolejną uśmiechniętą buźkę. Do 205. Super. Dobra, piona. 3 misje udało nam się ukończyć. Zakończyliśmy bajkową przygodę w świecie Rayman Origins. Gra bardzo mi się podobała i przyjemna dla oka grafika tylko potęguje te pozytywne doznania.
Jeżeli filmik Wam się spodobał i chcecie więcej filmików z tej serii, to zostawcie łapeczkę do góry. Pa, pa!
Do zobaczenia!